Siemanko widzowie. Pewnie się dziwicie, że jestem w tym skinie, ale nie o tym dzisiaj odcinek. Ale mogę wam i tak opowiedzieć. Ja mi idealnie starczy na epicką skórkę. Mówię, i tak nic nie trafię. Wtedy gadałem z Leonem i było obok właśnie tego smoka. Ja już mówię, no prawie trafiłem tego smoka. Tylko że zanim powiedziałem trafię, trafiłem tego smoka. Yy, ogólnie tak się, no prawie trafiłem tego, no prawie trafiłem i wtedy bum, się przykręciło na smoka i trafiłem. A to jest mój ulubiony specjal, więc nie wierzę. Niestety nie mam dobrych kroków i animacji do niego. Ale jakieś tam wybrałem, dlaczego to się zbugowało. O, dobra. Nie wiem, ta nie pasuje, nie? Nie wiem. No to też jakoś nie pasuje. Już ta najbardziej pasuje. No a kroki to te, bo niestety nie mam ognia. A piąstki chyba raczej nie pasują. No, ale dzisiaj filmik o nowym karnecie. Niestety mi się skiny... O, załadował mi się. Ja. Dobra. I oczywiście jest nowy ślizg i... O kurczę, ej, fajna ta legenda. I przynajmniej nie jest specjal na końcu. No i kupuję karnet z tego powodu. Bo po co ja mam wydawać? Na co? Na co tyle gemów mam wydawać? Na koła? No kiedy będę miał wszystkie emotki, to na koła może wtedy. Aha, bo ja muszę Stumble Pass najpierw. Dobra, to aktywuję. Ale to później odbiorę wszystkie nagrody. Ty, ja nie wiem, czy, czy mi zaraz nie ten... Czy mi zaraz nie zabraknie przypadkiem. Nie wiem dlaczego. Czy to jest takie drogi naprawdę? To, to jest strasznie drogie. Dobra, w takim razie wiecie, co zrobię? Arena Nerf. Już wkrótce Cannonball Chaos. Eee, dobra. Mm. Zrobię wyliczankę jaką emotkę i zagramy jedną grę. Widzowie. Ja tu gadam, gadam, a ja zapomniałem, że ja mam, <laughs> że ja mam loda. <laughs> Mi się prawie rozpuścił. Dobra. Robię wyliczankę, bo nie wiem, jaką emotkę wybrać. I zagramy jedną gierkę. Nie.
Dobra. Nie no, pasuje, bo ma skrzydełko, nie? Ale to też pięknie pasuje. Zobacz, jak pasuje. Zobacz. Dobra. No inne kroki nie pasują. Nie, marchewki ewidentnie nie pasują. Te nie, bo to do ninja. Te nie. Te tak średnio. Dobra, no to do dynamitku. I dobra. Spróbujemy wbić poziom. Mam nadzieję, że w tym karnecie będą jakieś emotki i kroki, które będą pasowały do tego smoka. Będziemy oczywiście musieli wypróbować nowego ślizga, bo jeżeli będzie lepszy od normalnego, no to mm, normalny nara. Ale normalna piąstka jest gorsza od tej ogniowej, więc pewnie to będzie lepsze od normalnego. Ale normalny ślizg już jest bardzo dobry. Go mam. Ciekawe, czy ktoś już ma tego, tego, no, nowy karnet. Pewnie tak, bo ja to sprawdziłem dopiero teraz, a on już jakoś był z godzinę temu chyba. A wiecie, niektórzy to od razu po wejściu karnetu go kupują całego. Ja też to chciałam zrobić. Myślałem, że wyskoczyłem z mety jakoś czy coś. Ja też to chciałem zrobić, ale <laughs> jak spojrzałem, ile to zabiera klejnotów, nie spodziewałem się, że aż tak dużo. No to wtedy pomyślałem, no, ja jednak przynajmniej jeden level muszę wbić. Ta emotka do tego smoka wcale nie jest taka słaba. Zobaczymy, czy coś wydropimy w ogóle z tego karnetu. Tailfall na drugą. Na drugą to tak średnio lubię, ale jest okej. Najgorzej jest na finał, na Tailfallu. Co ja zrobiłem? Chwilę. Nie, to było złe. Ty, czy oni... Ty, czy to będzie cały czas prosto? Dobrze, dobrze, dobrze. O nie, no ktoś już kupił karnet, ale ja też mam tego skina, bo w lepszym poziomie jest. Karnetu. Szybko, szybko, dawaj. Dobrze, jest. Ten gość chyba się nie dostał, ten co serduszko użył.
A, i widzowie, e, jeżeli, e, jeżeli mm, ten, jeżeli e, mam grać dalej smokiem, którym gram w tym odcinku, to napiszcie komentarz smok. A jeżeli mam grać dalej tym zielonym, którym ciągle grałem przez całą moją grę w Stumble Guys, dopóki nie trafiłem smoka, to napiszcie komentarz zielony. I wtedy powiecie, którym skinem mam grać. To jest mój ulubiony specjal, no ale mogę też innego zmienić, bo w sumie tym zielonym już się przyzwyczaiłem grać, tym mi się tak trochę dziwnie, jakby nie był specjalem. Nie, nie, czy ja spadnę? Nie, dobra, jeszcze nie spadłem. Teraz spadłem. Nie, nie, co ja robię? Leć tu, leć tu. Leć tu, uciekaj przed tym gościem. Nie, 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 nie. Chodź tu szybko. Uciekaj przed tym gościem. Nie. Nie! Jak mnie zrzucił chamsko. Mhm. To zajmie trochę długo, więc zrobię cięcie, a jak będzie jakaś ciekawa mapa, to no, będzie się nagrywało. Lubię Lost Temple, tylko że problem jest taki, że to druga gra. Mm, więc nie wiadomo, czy wygram. A jak się wywalę na tym, to najgorzej już. Dobra, nie wywaliłem się. Dobra, to teraz droga prosta prawie. Jo, co ten gość zrobił? Oczywiście trik bum bum. Kolejny trik bum bum. Ja tu na Lost Temple Leon mnie nauczył takich trików, że ja tu jestem mistrzem. Co prawda są też inne, ale, ale te do szybszego przechodzenia to chyba prawie wszystkie znam. Lub wszystkie. Nauczyłem się tu nawet tego z kulką tu. Że o! O, Boże. Dobra, to może jednak się nie nauczył. Dobra, to widzimy się za chwilę. Widzowie, stałem chwilę w miejscu na bombardment, ale w ostatniej chwili przeszedłem i się obroniłem. Kurczę, chciałem kogoś przytulić. Nie! Jaki gość! Hmm.
Nie, duży. To dobra, nieważne. Trochę mi się nie udało. sześćdziesiąt, dobra, to jeszcze trochę. I dobra, przegrałem na drugiej, przez co mój licznik trochę się zmienił. Dom. Oczywiście tego nie będę grał nerfów, bo ja nienawidzę nerfów. Dobra. No to cięcie. Widzowie, ostatnia mapa to była tragedia, mogliście zauważyć, to był Jungle Roll. Ale teraz to mogę nawet przegrać tą grę na początku. Będę miał kolejny poziom. Nie wiem, po co ja wbijam jeden poziom w karnecie. Ale chociaż jeden, okej. I przynajmniej filmik będzie lepszy niż opening Stumble Guys karnetu uga buga ga ga ga. Taki jak Leon zrobił trzyminutowy. Jeżeli nie oglądacie Leona kanału, to nie wiecie. Tutaj się pięknie wystrzeliłem na Icy Icy. W sumie miałem przegrać tą grę, ale żeby było ciekawej, to przejdę do finału, już niech będzie. Kurczę, jak? Nie. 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 Dobra, nieważne. Na razie na drugim jest Paint Splash i mi nie wychodzi, więc dlatego tego nie nagrywałem. O nie. Dobra, w sumie mogę przegrać i tak, już będę miał ten poziom w karnecie. I tak bardzo walczyłem, nie wiem nawet po co, jak to tylko jeden poziom. Ktoś wbija cały karnet, nie kupując go. Ale dobra. Okej. Mam jeden poziom ekstra. Kroki, takie koronki, ale takie inne. Ej, fajne, fajne. Dobra, to ta. To to. A nie, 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 odbieramy animacji, jeszcze nie. Co to może być za animacja tutaj?
Tutaj też. Dobra, później się dowiemy. Najpierw odbieramy. Piękne to jest, ale nieważne. Zwykłe lub lepsze. To oczywiście słabe, bo nic nie trafimy nigdy. O, epickie, dobra, nie jest źle, duplikat. Rzadkie lub lepsze teraz. Już lepsze niż zwykłe lub lepsze, ale i tak nie trafimy legendy, bo ja nie mam szczęścia. Co prawda miałem szczęście tym smokiem, jakieś ultra, ultra, ale nawet trafiliśmy rzadkie, czyli gorsze niż zwykłe, naprawdę. Dobra, najpierw odbierzmy takie, co się nie kręcą. <laughs> Takie, co się nie kręcą. No w sumie tak. Już myślałam, że to jest jakaś flaga, nie wiem czego. Ale to nie była flaga. No, to odbierzemy później. Rzadkie lub lepsze na początek. Nic nie trafimy. To to było złe. Jednak nic, a my jak zawsze trafiliśmy rzadkie. Teraz zwykłe lub lepsze. O Boże, pięć procent. Dobra, chyba zdążę. Chyba. Jeszcze będziemy musieli wytestować to. O, zwykłe tym razem. Wytestować tego. No, tą emotkę nową. Nietypowe, dobra, nie jest źle. Mogło być gorzej zawsze. Teraz rzadkie. Please, chociaż epickie. No, dobrze, dziękuję. Zwykłe. Znowu. Dlaczego niektóre skiny są czarne? Czasami mi się ładuje i w ogóle. Naprawdę Stumble Guys już tak ten. Epickie. Ja nawet nie wiem, jakie epickie trafił. Nie. Jakbym trafił epickie, to ja nawet bym nie wiedział, jakie bym trafił. Tu będą nie, tu nie są. Tylko na zwykłych. Są. <clears throat> Uuu, ej, legendarny duplikat! Ej, nieźle, to było niezłe. Jak tu trafię legendę, to nie uwierzę, bo na legendy na tym jest jeden procent. Ale nie, nie trafię. Jakbym znowu tą samą tutaj legendę trafił, to by było X D trochę. Później oczywiście sprawdzimy, ile mamy żetonów i ile możemy kupić kręceń, ale te kręcenia jak kupiłem, jak miałem te pięćset, to było po prostu super ultra E B B B. Jak już ta nowa.
Nie wiem, czy ja odbieram w sumie wtedy te żetony, jak ciągle tak naciskam i nawet nie widać, co mi wypadło. Ale raczej powinienem dostawać. Tak to by wtedy Stumble Guys oszukał. Oczywiście epickie koła na koniec. Na sam zupełnie koniec otwieramy. Więc te epickie zostawię. Zwykłe lub lepsze. Ile mam procent? pięć nadal, dobra. Chyba wytrzyma. Najważniejsze, żeby było nagrane, ok? Mogę zrobić też drugą. W końcu jak się nie udaje, miałem to później, ale i tak nic nie trafię, więc po to miałem to później. Duplikat znowu. Rzadkie lub lepsze. I ten legendarny skin na koniec nie jest wcale brzydki, ale nie jest jakiś najładniejszy. O i znowu epickie czarne. Znaczy, no czarne. <laughs> Jakieś szare chciałem powiedzieć. Fajny, latający. Ja nigdy jeszcze nie miałem latającego skina. Czekaj. Poprzedni karnet, poprzedni, poprzedni karnet, dwa specjale latające. Znaczy nie latające, ale na desce ten ma skrzydełka. I smok nie lata tamten. I bardzo ładnie wygląda, tak szczerze. I dobra, oczywiście to. Ile ma procent nadal? pięć, dobrze. dwieście dwadzieścia. To małe, no te epickie to mało będę mógł, nie? No, sześć. No dobra, przynajmniej sześć, przynajmniej coś. Nie, jakbym trafił coś specjalnego, to bym nie uwierzył. No bank nie trafię, ja już wyczerpałem. Na jednym trafiłem specjala, to już więcej nie trafię. Tak działa moja fizyka do kół epickich. Przez najbliższy miesiąc nic nie trafię. Logika w sumie, nie wiem. Dobra, nieważne. O, Stumble King, go nie miałem, fajny, fajny. O, a tu inny King. Ja go już miałem. Mhm. Okej. Nie jest tak źle. Teraz możemy dwa koła aż. Wow, niesamowite. Już myślałam, że legendarny będzie. Jakby było legendarne, to by było X D.
Okej, no i ostatnio. Oczywiście. Trzeba by trochę mniej duplikat, to nie ostatnio, ale nie trafię. Tyle wam powiem, nie trafię. No właśnie. Yy, I dobra, w sumie nie chce mi się innych. Nie chcę wydawać zbyt dużo klejnotów, bo już mi mało zostało. Potem straciłem aż chyba tysiąc sześćset, nie, tysiąc siedemset klejnotów. To na każdy karnet będę tak tracił tysiąc siedemset klejnotów. Po co? Aha, ej, ja już chciałem kończyć. Przecież emotki. Co? Coś specjalnego. Oczywiście zamiast tym razem bananka tańczącego. I jak zawsze na niestandardowej. Oczywiście. Hmm, czym teraz? Czym teraz? Um, niech będzie Block Dash, jak zawsze. Tworzenie grupy, jej. Zagraj samemu. Bo ja to mam na botach wytestować. E, dobra, po pierwsze, czy działa ten trik? Jeżeli nie działa na tym, to w takim razie ślizg będzie do szybszego przechodzenia normalny. Tamten będzie do bum bum bumwania. Więc sprawdzimy wszystko na tym ślizgu. Dosłownie wszystko. Na cztery procent wytrzyma to wszystko chyba. Dobra. No block dasha już szybciej, no wiadomo, że block dash, każdy to wie już, wiesz? No właśnie. Więc dobra. Block dash, fajnie. I dobra. Testujemy za trzy, dwa, jeden. Kiedy mi się naładuje, o. Bum. Dalej poleciał trochę, to widziałem. Chyba. Ale czy coś więcej robił? Dobra, teraz test K K. Hmm, chyba nie działa. Ale to bym musiał sprawdzić na bardziej prostej drodze chyba. Nie, dobra, działa. I bardziej się ślizga ten ślizg z tego co widzę, bo normalny, zobaczcie. I się zatrzymuje od razu prawie. A ten bardziej się ślizga, więc ten jest trochę lepszy. No i dalej leci, no i to wszystko. Nie to. Chciałem jeszcze przed upadkiem ochronić. Aha, nikt nie wygrał, fajnie. Dobra, to ostatni test. Stwórz. Na szczęście teraz już się zapisuje. Ja nie wiem, czy to był błąd, że się wcześniej nie zapisywał, czy coś. Ale dobra.
Dawno nie, gra, nie nagrywałem filmu z Stumble Guysa od ostatniego openingu karnetu. Nie, od ostatniego openingu tego. Bum buma. Ja go w ogóle wrzuciłem? Jeżeli ja go nie wrzuciłem, to ja głupi jestem. Nie no, ale nie pamiętam, żebym nie wrzucił. Pamiętam, żebym wrzucił. Dobra, ale sprawdzę później. Dawno w ogóle nie nagrywałem filmu. Nie wiem, tak nie chce mi się. Ale niedługo nagram. Mam pomysł na dwa shortsy. Tylko jak zawsze mam pomysł, to zawsze ich nie realizuję, więc tak trochę słabo. Ale dobra, sprawdziamy jeszcze raz, czy dalej leci. Dobra. Poleciał tak z tego, co widziałem, na cztery bloki. Jeszcze raz. Tutaj jest jeden. Nie, poleciał na pięć bloków jakoś. A normalny ślizg. Chwila, tylko niech to przejdzie. Niech boty mi nie zasłaniają. Normalny ślizg na ile? No kiedy się... No ślizg na... Nie serduszko, serduszko to na zero. Dobra, na tym to sprawdzę. Ślizg na... Też, tak... Hmm. Jakby to ująć. Ten ślizg nowy się bardziej ślizga. I tyle. Nic, nic innego. Po prostu. Nic nadzwyczajnego. Prawie niczym się nie różni. Ale i tak jest troszeczkę lepszy, więc go zamieniam. A i właśnie co to jest? Ty, ej, fajna ta animacja. A ta? A jakiś dance fajny. A ta? Aha. Okej. Dobra. Zamiast normalnego. Ale chwila, bo zapomniałem czegoś zrobić. U W zamiast tego. To zamiast tego. To zamiast U W. No i teraz dobrze. Sprawdźmy, czy jakiś pasuje do tego. You like me? Aha. Rip you. Fajny taniec. Chyba go. Ale ten jest w sumie też fajny. Ten taki średni. Dobra, ale chyba wybiorę tego. Ten pasuje do smoka. Mi się wydaje. No dobra, no to napiszcie, czy mam mieć zielonego, czy smoka. Ziel- jak zielonego, to zielony w komentarzach, a jak smoka, to smok w komentarzach.
Albo jak smok to czerwone serduszko, a jak zielony to zielone serduszko. Chodzi mi oczywiście o tego zielonego, przez którego cały czas miałem. No dobra, no to, to tyle. Pa, pa.